Bezalkoholowy. Okej. Ta macha, że okej, tylko kurna za czterdzieści minut dotarła pięciolitrowa butelka whisky. Taka kurna na armacie z Formuły jeden. Ja w życiu nie byłem na Formule jeden, to takiej whisky na oczy nie widziałem. Co myślę, pomylili się, chcę oddać. Kogut mówi, co będziesz oddawał? Ty się pomylił. Nie, uczciwy jestem, oddaję.
A co, chcesz być beatyfikowany? Pięć litrów to będziemy mieli akurat na dwanaście rund.
A se myślę, kurna, raz można zgrzeszyć, żeby nie łazić. Odbezpieczamy armatę, tylko że jest kurna taka ciężka, że się lufy nie da wprowadzić do otworu gębowego. Kurna, szarpiemy się, kogut mówi,
Nie wytrzymam, kładę się, lej mi.
O, w tę stronę poszło łatwiej. Karmię koguta. To się kurna jeszcze położyło czterech, co ich na oczy nie widziałem. No to ja im dwie szybkie. One, two. Taki rodzaj zbiorowego żywienia. Mówię, kogut, pilnuj resztę whisky, a ja pomnażam zyski, kurna. <laughs> Jak za pięć złotych przyszło pięć litrów, to teraz daję miliona. I kurna nie wrócił. Sponsor Gołoty, kurna, cztery bańki za bilet, teraz mi bańkę w barze wcięło. Słuchajcie, przestałem się denerwować, wyszli pierwsi bokserzy. Nie uwierzycie. Co ty szukasz teraz tam? No tak, o swoim. O swoim. W reklamówce to masz, czy yy, kurna w plecaku skórzanym? Żebyś nie rozlała. Pierwsza walka, słuchajcie, tacy. Porto Rico i Gwatemala. Tomuś, nawet nie wstawaj. Papierowa. Waga papierówka, no słuchajcie, tacy. Jak kogut ich zobaczył, to mówi, nie wiedziałem,
że są na świecie jeszcze mniejsi bokserzy niż ja.
Nikt tej walki nie ogląda, nuda, jak nie wiem co. Oni się piorą po wszystkiemu, chcieli się popisać. Po dwóch rundach już nie mieli powiek, tylko takie jakby piłeczki ze skóry. Lekarze ich nie chcieli dopuścić do walki, to trenerzy w tajemnicy rysowali im flamastrem źrenicę. Nudna walka, nikt na to nie patrzy. Potem wyszli troszkę więksi, ale też w trzeciej rundzie pourywane uszy, popękane czoła. Jeszcze kurna to H dwa O tak wjeżdża tymi kamerami, kurna w prywatność tego narożnika.
Tam oszukują, kleją, łatają. Kurna, o godzinie w pół do czwartej naj, największe emocje. Kamery pokazały Polaków w Atlantic City. Osiem tysięcy kibiców z polskim paszportem. Już się przepięknie Grójec bije z Greenpointem. Rzeszów się naparza z Brooklynem. Walki ciekawsze niż na ringu. Kurna, aż ci bokserzy mówi, you are not boxer, I am boxer. A tam któryś z flagą z Stalgorzu wrzasnął, kto pierwszy trafi Gwatemalę. Taki konkursik. I kurna poszły na ring orzeszki w czekoladzie. I landryny. I potem na finał pamiątki narodowe. Rozruba, kurna, na całego. Poszły na finał i, i, i puste szklanki, i, i kurna, i pamiątki narodowe. Polonez, Chopin, bez banderol, skąd mieli? Jakie naparzanie. Słuchajcie, na nieszczęście, kurna, zabawę zepsuła policja amerykańska. Pały takie, co nasi w życiu takich mieć nie będą. Te kurna noktowizory wyłowili nasi. Dwa tysiące policjantów na polski sektor. Nie potrzebuję bez łaski. Albo nie, wiesz co, gościu? Kurna, dawaj, bo potem możesz nie dać. Dawaj. To jest z kaucją, kolego. Zapamiętaj. Słuchajcie, kurna policja amerykańska. Noktowizory na polski sektor. My w Poznaniu kciuki. Polsko! Polsko! Walka trwa półtorej rundy. Jezus. Już nie ma ani jednego policjanta w Atlantic City. Zwycięstwo Polski na razie dwa tysiące do zera. Za pięć czwarta kogut nie wytrzymał. Andrew, come on! Andrew, come on! I wiecie, kurna, że go wywołał? Szedł Andrew do walki po schodach, kurna jak Kaligula. Jakie szaty. Nawet powiem wam, że Prochowczyk miał podobny do mojego. Tylko że on miał biały, błyszczący, taki bardziej, <clears throat> kurna, wariant łazienkowy. Ten jest tak raczej na elegancko. Aj tam, no kurna, spaliście wtedy, uspokójcie się. Koszulę miał z sześć numerów za dużą Kevin Kleinik. Duże godło, korona, no kurna, wyglądał jak żużlowiec. Schodzi po schodach cały Poznań. Andrew! Całe Atlantic City. Andrew! I kogut z tyłu. Andrew! Załatw asfalta!
Załatw! I kurna Andrew pomachał, że załatwi. A propos asfalta, schodzi Louis z drugiej strony, kurna w samych spodenkach. Spocony czy naoliwiony, no kto to sprawdzi? W samych portasiach kogut mówi,
Patrz.